Józef Ignacy Kraszewski. Chore dusze. Twój feedback w komentarzach jest dla mnie bardzo cenny. Rozdział 16. W salonie pani Lizy na Via Sistina panowała cisza uroczysta. Na twarzach obecnych zwykłych gości widać było oczekiwanie niespokojne, podbudzoną ciekawość, a razem coś chwili tej uroczyste znaczenie nadającego. Pani domu siedziała z księżną Teresą za stołem, blade obie trzymały się za ręce. Nieco dalej, w czerni cała, ubielona i odrobinkę uróżowana, kręciła się niespokojnie na krześle, usiłując być poważną księżna Ahaswera. Za siostrą stał Ferdynand, pochmurny, mniej pewien siebie niż zwykle. Hrabia August wyprostowany, zapięty, ze zwykłą sobie krwią zimną i postawą arystokratyczną, zabrał miejsce naprzeciwko pani domu, by czuwać nad nią, nie spuszczając z niej oka. Zdawał się więcej zajęty wdową niż tem, co się przygotowywało. Poeta, z ręką założoną za frak, z włosami zarzuconymi na tył głowy, wzrokiem wodzący po suficie, a myślami zapewne po świecie natchnień swoich, usiłował się dostroić do tonu panującego, do powagi i uroczystości tego momentu. Księżna Ahaswera, ile razy spojrzała na tę nieco teatralną figurę, nieznacznie poruszała ramionami. Wszystkie ruchy tego poczciwego monomana były jej już dobrze znane. Wiktor, blady, w ręku trzymał zwitek papierów i patrzył nań zadumany, jak gdyby jeszcze wahał się z odczytaniem jego. W twarzy dziwnie zestarzałej i pomarszczonej malowała się walka wewnętrzna, już przebolała w części, ale trwająca jeszcze. Milczenie się przedłużało nad miarę. Poruszył się wreszcie jakimś wysiłkiem woli Wiktor, zbliżył do lampy, otworzył zwitek, który miał przed sobą i bez wstępu żadnego i objaśnienia, głosem słabym, zrazu stłumionym czytać począł. Zmarnowanego życia, zawiedzionych nadziei, wiary straconej, nie zapisywałabym i nie zostawiała pamięci po sobie, ale z niesławy i plamy obmyć się muszę. Za życia nadto byłam dumną, abym się chciała usprawiedliwiać. Z zagrobu chcę, jeśli nie siebie, to imię moje oczyścić. Nie do jednej mnie ono należało. Rodzice moi byli dosyć majętni. Jedynaczką u nich będąc, mogłam łatwo znaleźć towarzysza na drogę życia, ale ojciec mój zbyt wiele wymagał dla mnie i temum winna całe nieszczęście moje. Na balu w Kamieńcu Podolskim zobaczył mnie przypadkiem się na nim znajdujący wołyński hrabia Filip. Miałam naówczas lat 18 i smutek nie zmienił mi jeszcze twarzy. Mówiono, żem piękną była. Hrabia Filip zaprezentował mi się, poznał się z rodzicami i wszyscy postrzegli, że był mną zajęty. Nie podobał mi się. Nie był powierzchownie odrażającym, ale wyraz ironii, szyderstwa, jakąś oryginalność nienaturalną, coś ostrego i nielitościwego czytałam w jego twarzy. Usta, nawet gdy nic nie mówił, wykrzywiały się sarkazmem. Słynął z dowcipu, uganiano się za nim, bo wiedziano, że jest bardzo bogaty, a czekały go większe jeszcze spadki.
Ojciec mój cały rozgorzał tą myślą, aby mnie wydać za niego. Zaproszony w sąsiedztwo moich rodziców przez dalekich swych krewnych, zabawił kilka tygodni na Podolu i najjawniej począł się starać o mnie. Im bliżej go poznawałam, tem większy strach i wstręt obudzał we mnie. Nawet uczucie gwałtowne, jakie mi okazywał, miało w sobie coś groźnego. Lecz ojciec ani chciał słuchać, gdy matka starała się przemawiać za mną. Kazano mi iść za hrabiego, który się oświadczył zbyt pośpiesznie, bez namysłu. Ojciec nie tylko nakazywał, ale zaklinał mnie i prosił, abym wyszła za niego. Musiałam mu być posłuszną. Do wszystkich nieprzyjemnych wrażeń, które mnie od niego odstręczały, dodać muszę i to, że z rodzicami memi obchodził się tak, jakby czuć dawał, że łaskę im czyni, biorąc ich córkę. Ślub odbył się prawie prywatnie, z pośpiechem jakimś, który mi przytomność odebrał. Tegoż samego wieczora pojechaliśmy na Wołyń. Mogę powiedzieć, że od pierwszego dnia po ślubie rozpoczęła się walka między nami, w której ja, niedoświadczona, słaba, niepewna siebie, musiałam być zwyciężoną. Wprędce postrzegłam, że hrabia nie szukał we mnie towarzyszki życia, ale nasycenia namiętności jakiejś dzikiej, ofiary posłusznej, zabawki. Rodzina męża mego, która mu przeznaczała kogoś zupełnie innego, a małżeństwo ze mną za mezalians uważała, dąsała się na niego. Nie przyjmowano nas, pozrywały się stosunki bliższe, a hrabia skazany został na towarzystwo młodzieży, która miała się za szczęśliwą, że ją do siebie przypuszczał i nad nią przewodził. Kobiet poznałam mało. Życie spędzaliśmy w podróżach i wycieczkach za granicę lub w domu, w tem otoczeniu ludzi, co czując się zaszczyceni stosunkami z hrabią, pochlebiali mu i ulegali. Mąż mój zabawiał się najdziwaczniej, miał fantazje krótko trwające, gwałtowne, przemieniające się, często zbyt ostro i przykro kończące się jakąś katastrofą. Serce się w nim nie odzywało, ale szalała głowa. Gwałtowna miłość dla mnie, na którą ja odpowiadałam chłodem, wprędce stygnąć zaczęła. Byłam temu rada prawie, bo zwiększała odrazę, jaką miałam do niego. Dobrym być nie umiał, nawet gdy kochał. Męczyć lubił, jak gdyby to zaostrzało dlań każdą przyjemność. Posłyszałam z dala o różnych jego stosunkach z pięknymi sąsiadkami. Wszystkie one zawiązywały się łatwo, jakiś czas nie dawały mu spokoju, pochłaniały go i gasły jak ognie słomiane. Z każdej takiej fantazji unosił wspomnienie wszystkich ułomności i wad tego, co kochał i wielbił. Wyśmiewał bezlitośnie nawet dowody serca i poświęcenia dla siebie. Bardzo często zaczął odbywać podróże, trwające niekiedy dość długo, beze mnie. Zostawałam sama w domu, a żem u rodziców jeszcze lubiła malować i rysować. Spędzałam czas na próbach i cała oddałam się sztuce.
To zajęcie niewinnie stało się dla hrabiego źródłem niewyczerpanym szyderstw. Prześladował mnie niem, wyśmiewał moje bazgranie i choć się zamykałam przed nim, prosząc, aby mi choć tę przyjemność niezatrutą zostawił, nie było dnia, żeby ze złośliwością bezlitosną nie pobudził mnie do łez. Płacz mój wprawiał go w najlepszy humor, był przyprawą jego zabawek. W tym czasie z jednej ze swych podróży przywiózł hrabia wspomnienie osoby, którą widział, żony jednego ze swych kuzynów pani Lizy. Tak był przejęty nadzwyczajną jej pięknością, a zarazem oburzony obchodzeniem się z nią męża, nieszczęśliwym życiem młodej pary, iż nie postrzegł, nie poczuł nawet, że sam dla mnie był takimże tyranem. Pierwszy raz w życiu postrzegłam w nim, naówczas, pewną zmianę. Dla tej pani, w której nie taił się przede mną, że był zakochany, miał uczucie uwielbienia, entuzjazmu, adorację, które chwilami odejmowały mu jego złośliwość i szyderstwo. Dla mnie zakochanie się to było zupełnie obojętnem. Nie pierwsze już było, a wiedziałam, że zapewne i ostatniem nie będzie. Cóż mnie ono obchodziło? Dziwiłam się tylko, że mogło tak wielki wpływ wywierać na niego, iż niemal lepszym go czyniło, póki niem żył i był przejęty. Wkrótce po pierwszej podróży nastąpiła druga, której celem było widzenie adorowanej. Potem trzecia i nie wiem już ile wycieczek, zawsze dla widzenia bóstwa choćby z daleka. Męża tej pani opisywał w jak najczarniejszych kolorach, a na mnie robiło to dziwne wrażenie, bo wszystko, co o nim mówił, zastosowywałam do niego samego. Były może pewne różnice między nimi, ale też i niezaprzeczone pokrewieństwo. Ciekawa byłam nadzwyczajnie poznać tę panią, nad którą litowałam się i prawie ją jak siostrę niedoli mojej kochałam. Ale hrabia o podróży do tych państwa, o której raz wspomniałam, słuchać nie chciał. Odparł mi brutalnie. Zrobiłoby ci to więcej przykrości niż przyjemności. Byłaś wychowana wcale nie do tego świata, w którym ona zajmuje świetne stanowisko. Prawdę powiedziawszy, musiałbym się wstydzić za ciebie. Ruszył ramionami. Zapłakałam i zmilczałam. Niejedno to upokorzenie przełknąć musiałam. Wkrótce po zamążpójściu, straciwszy matkę naprzód, w rok później ojca, byłam samą na świecie, bez opieki i najnieszczęśliwszą istotą. Miłość hrabiego, tak gwałtowna w początku, zmieniła się w rodzaj wstrętu, lekceważenia, nienawiści. Być może, że i ja rozwinięciu się tych uczuć byłam po części winną, gdyż czułą być nie mogłam, a kłamać nie umiałam. Pomiędzy młodzieżą, którą jak rodzajem dworu lubił się mąż mój otaczać, był krewny daleki hrabiego, jeden z tych powinowatych, do których się nie przyznawano chętnie, bo był ubogi, a imię nosił nieznane. Chłopak dwudziestokilkoletni, wychowany przez matkę, nieśmiały, skromny, rumieniący się co chwila, służył innym za pośmiewisko.
Dla hrabiego, jako starszego i wpływowego człowieka, na którego może poparcie rachował, był z wielkiem uszanowaniem i powolnością. Matka go tu przysłała, a kuzyn miał sobie za największą przyjemność psuć go, wyszydzać skromność, śmiać się z jego zasad i obyczajów. Artur znosił to łagodnie, pozwalał się wyśmiewać i zawsze w nadziei protekcji uczęszczał do domu naszego, bo hrabia się nim i posługiwać lubił i miał z niego cierpliwą ofiarę swych sarkazmów. Żal mi było chłopca, tak jak jemu, gdy patrzył codziennie na obchodzenie się męża ze mną, żal być musiało mnie także. Nie wiem, czy to w nim jakie czulsze dla mnie obudziło uczucie, ale co do mnie, chociaż sympatię miałam dla niego, serce moje było tak żółcią zalane, ja tak znękana, żem ani mogła pomyśleć o jakichś miłostkach. Postrzegłam jednak wkrótce, że jakby z umysłu zaczęto Artura mną prześladować, a razem podawać mu sposobność znajdowania się ze mną sam na sam. Nie mogłam pojąć celu tego manewru męża mojego, ale był tak niezręczny i wyraźny, żem przestraszona i oburzona musiała się mieć na baczności. Męczyło mnie to, a widziałam, że Artur był niespokojny, poruszony i równie jak ja nie wiedział, co począć z sobą. Dawano mu rozkaz stawienia się u nas na dnie, w których właśnie męża mojego w domu nie było. Wyznaczano zajęcia, które go do mnie zbliżać musiały. Gdym się przekonała, iż to nie było przypadkowem, zamykałam się u siebie, a Artur, przybywając i dowiedziawszy się, że jestem sama, odjeżdżał, nie widząc mnie. Byłam mu za to wdzięczną. Ta strategia męża mego dosyć długo się przeciągała. Nie zbliżyło mnie to wcale do Artura, bo nie miał ani odwagi, ani ochoty zaplątania się w brudną intrygę. Jednego dnia, gdy mąż mój wyjechał był na parę tygodni do owego kuzyna, którego żona była jego ideałem, niespodzianie, zaraz po odjeździe jego, przybył Artur i przez sługę prosił, aby mógł widzieć się ze mną. Według zwyczaju kazałam go przeprosić, ale za drugiem poselstwem i naleganiem wyszłam do salonu. Znalazłam go w postawie winowajcy, przestraszonego, zmieszanego, bełkoczącego coś tak niezrozumiale, że dużo czasu zeszło, nim go wyrozumieć mogłam. Drżał cały z oburzenia i zgrozy. Tłumaczył się, iż zmuszony jest niepokoić mnie dla przestrzeżenia, że dłużej milczeć mu niepodobna. Dowiedziałam się z ust jego, iż hrabia poprzedzającego dnia, zamknąwszy się z nim, w sposób cyniczny oświadczył mu, że na niego rachuje, iż postara się ze mną zawiązać stosunek jak najbliższy, aby jemu to do rozwodu posłużyć mogło.
A gdy Artur ze zgrozą zakrzyknął, iż chyba żart niegodziwy czyni sobie z niego, hrabia mu powtórzył: uwiedź ją, niepodobna, aby ci się to nie powiodło. Ja nią jestem znudzony i ona mnie nie kocha. Jesteś młody i przystojny, ożenisz się z nią. Dam ci przyzwoite wyposażenie. Wyjadę z domu i nikt ci nie będzie przeszkadzał. Przyszłość ci zapewnię. Kobieta ładna, sentymentalna, nieszczęśliwa dla ciebie jak raz. Byłbyś głupim, gdybyś nie korzystał. Oporu Artura i oburzenia hrabia nie chciał rozumieć nawet. Zagroził mu, że jego i matkę opuści, jeżeli mu wtem posłusznym nie będzie. Artur przychodził mi o tem oznajmić, a razem pożegnać mnie, gdyż, chociaż ubogi, postanowił zerwać z kuzynem. Nie mogłam wątpić o prawdziwości tego wyznania, za którą charakter Artura ręczył. Sierota bez opieki postanowiłam po tym nikczemnym kroku porzucić hrabiego. Zażądałam tylko od Artura, aby zeznanie swe dał mi na piśmie, gdy i tak postanowił zerwać z hrabią. Poczciwy chłopak napisał i pod przysięgą zeznał, do czego użyć go chciano. List ten jego znajdzie się tu dołączony. Nie czekając powrotu hrabiego, opuściłam dom jego, nie wynosząc nic, oprócz tego, com od rodziców miała. Schronić się nie znalazłam gdzie, prócz klasztoru. Majątek mój sprzedał był hrabia i nawet sumy zań wziętej prawie mi nie ubezpieczył. Nie szło mi o to. Rządca, który był prawą ręką, narzędziem i zausznikiem męża, natychmiast dał mu znać o moim wyjeździe. W liście, który do niego zostawiłam, zawarta była kopia zeznania Artura. Domagałam się rozwodu. Hrabia w początkach był rozgniewany na kuzyna, ale go do siebie kazał powołać. Nie przybył. W procesie rozwodowym, chociaż oskarżenia mnie o sprzeniewierzenie się nie obejmował, było ono na wszystkich ustach. Hrabia głosił, iż to go do żądania rozwodu spowodowało, zmyślał szczegóły, a że ludzie podobnym powieściom wierzą łatwo, nie mogłam się uniewinnić ani oczyścić z zarzutu. Plama pozostała na mnie. Hrabia miał tysiące środków rozpowszechniania kłamstwa, ja żadnego na udowodnienie niewinności mojej. Wzgardziłam tą potwarzą. Z majątku po rodzicach oddano to, co się hrabiemu zwrócić podobało. Chciał być wspaniałomyślnym i naznaczyć mi pensję dożywotnią, którą odrzuciłam. Zostałam sama w świecie, tułając się, bawiąc u krewnych, a później, zwróciwszy się do sztuki, rozpoczęłam studia w Warszawie i Dreźnie. Majątek, powierzony nieoględnie ludziom bez sumienia, uszczuplony znacznie, zmusił mnie w końcu szukać w tem, co było zabawą, nadziei utrzymania. Z tą myślą przybyłam do Rzymu.
Rękopis kończył się następującym przypiskiem. Komukolwiek pismo to moje dostanie się w ręce, zaklinam go, aby mu nadał rozgłos, a nie dopuścił, żeby staraniem hrabiego zniszczone zostało. Może on czuwać nad tem, wiedząc, iż się oczyścić zechce. Z zagrobu wolno mi przynajmniej zawołać, głosem któremu śmierć nada wiarę i powagę. Jestem niewinną. Wiktor dokończył głosem drżącym, złożył papiery i powiódł oczyma po słuchaczach. Wszyscy milczeli, przejęci tem opowiadaniem boleściwem. Liza, sparta na ręku, łzy miała w oczach. Pierwsza Ahaswera skoczyła z krzesła, pięść podnosząc do góry. A! Co za poczwara! Co za poczwara ten człowiek! Ale tu zwróciła się do Lizy. Co za szalona miłość! Możesz nią być dumną. Mościa księżno, przerwał August, to się miłością nazywać nie może. Jest to namiętność z miłością własną połączona. Miłość zasługująca na to imię nie istnieje bez poświęcenia. Uszlachetnia człowieka, podnosi go, lecz nie czyni występnym. Gospodyni domu siedziała zadumana, z oczyma łez pełnymi. Takie jest przeznaczenie moje, rzekła, abym i sama była nieszczęśliwą i drugim przynosiła nieszczęście. Część jakaś winy spada na mnie niewinną, bom nigdy w życiu tego niedorzecznego szału Filipa jednym słowem nie rozbudziła. Starałam się go nieraz prawie do niegrzeczności posuniętą oziębłością przekonać, iż nigdy nawet obojętną przyjaźnią wywdzięczyć mu się nie mogę. Dziś, po tem wszystkiem, co się stało, widzę, że jedynym środkiem jest uciekać stąd. Gonić cię będzie, przerwała Ahaswera. Świat szeroki, dodała Liza. Znajdę przecie w potrzebie kątek jakiś, w którym od tych napaści ukryć się będę mogła. Spojrzała na milczącego smutno Wiktora, który ani potakiwał, ani odradzał, udając obojętnego. Wtem księżna Teresa, której trudno było się gniewać i w której sercu gniew zastępowały smutek i politowanie, westchnęła. Boże mój, ale cóż ja biedna pocznę z sobą, ja, com żyła wami, com tu przyrosła zarazem do tego Rzymu i nie będę wiedziała, co zrobić. Toż samo i ja bym mógł powtórzyć, szepnął hrabia August. Te wieczory na Via Sistina, te spokojne nasze rozmowy przy okrągłym stole, oświeconym oczyma naszej pani, miałyżby tak smutny mieć koniec przez jednego biednego szaleńca? Biednego, zawołała Ahaswera. Powiedz występnego. Możesz być co nikczemniejszego nad prześladowanie kobiety? Ja bym go jutro bez sądu kazała powiesić. Jedne już zabił, a drugą zamęcza. Po cóż uciekać z Rzymu? Ja także protestuję, bo chciałam z wami moją żałobę odsiedzieć. Przecież się od niego można zamknąć. Na ulicę wyjść nie będzie podobna, odparła Liza.
Takie życie w ciągłej obawie, ciągle na oczach tego prześladowcy, stałoby się nie do zniesienia. Ferdynand, stojący za krzesłem siostry, po swojemu pojmujący całą sprawę, na koniec wyrwał się po młodzieńczemu, nie mogąc wytrzymać. Przepraszam, zawołał głośno, ale słowo honoru daję, przykro mi słuchać. A do czegóż myśmy się zdali, jeśli w takim razie nie możemy stanąć w obronie prześladowanej kobiety? Ja bym nie za siostrą, ale za kimkolwiek bądź w tem położeniu zostającym, ujął się, wyzwał i przepłoszył. Nam nic innego nie pozostaje, tu spojrzał na Wiktora, jak z tym jegomością się rozprawić. I rozgrzany własnym wystąpieniem, Fernando w postawie rycerskiej wyszedł na środek pokoju, nie mogąc już ustać spokojnie. Liza jednym wykrzykiem zaprotestowała, a Hrkr August chwycił wzburzonego za rękę. Zmiłuj się, nie tak gorączkowo, rzekł. To się na nic nie zdało, a nadałoby rozgłos niepotrzebny wypadkowi niemiłemu wprawdzie, ale nie mającemu tak wielkiej wagi. Dać się zabić albo nawet ranić byłoby grzechem, a jego sprzątnąć ze świata prawdziwą łaską. Dajże mu pokój. Pogarda zabija daleko skuteczniej. Ferdynand się zrzymnął. Pojedynek w zasadzie jest niedorzecznością, choć bywa czasami nieunikniony, dodał hrabia. Ta jednak wcale konieczności rozprawienia się z nim w walce nie ma. On zaś wątpię, by kogo wyzywał. Widzicie więc, panowie, żywo przerwała pani domu, że moja rada jest najlepszą. Ja wyjechać muszę i zniknąć mu z oczów. Droga moja, jęknęła księżna Teresa, ja chyba za tobą i z tobą pojadę. Ja także, rzekła Ahaswera. Radbym i ja powiedzieć toż samo, odezwał się skromnie poeta, ale niestety z Rzymu mi się ruszyć niepodobna i skazany zostanę na samotność ze wspomnieniami żywemi, najprzykrzejszą ze wszystkich. A! Zwracając się do niego półgłosem, rzekła Ahaswera, nie skarżę się, bo nigdy sam nie będziesz, mając swój geniusz z sobą. Było w tem trochę sarkazmu, lecz Emil Maria przyjął to za dobrą monetę i ubrał się w pokorę. Księżna szeptała po cichu coś Lizie, która potrząsała głową. Ach, te nasze wieczory, dodała głośniej, jak ja po nich płakać będę, nic mi ich nie zastąpi. Księżna, masz tu tyle znakomitości znajomych, poetów, artystów, dyplomatów, szepnął Wiktor. Prawda, ale wiesz pan, co to są wieczory ze znakomitościami? Każda z nich naprzód chce być pierwszą, chce się czemś odznaczyć, popisać z sobą, wystąpić. Wieczór więc tak staje się estradą koncertową, na której z kolei popisują się wirtuozi. My w naszym kółku małym mówiliśmy po prostu o rzeczach, które kochamy miłością wielką, a znakomitości nie kochają nic oprócz siebie. Wśród tych użalań pani Liza wstała z kanapy, zbliżyła się do Wiktora, wcale nie wstydząc się świadków, pociągnęła go z sobą i poszła na cichą rozmowę na balkon.
Wtem Ahaswera żywo podbiegła do księżny Teresy i przy niej usiadła. Dites donc, poczęła z gorączką i pośpiechem, szukacie wszyscy jakichś nadzwyczajnych środków, a najprostszego, najnaturalniejszego nie widzicie. Niech się ci państwo pobiorą. Wtedy wszystko się skończy jak najśliczniej. Cicho, przerwała grożąc księżna Teresa. Mówić z nią o tem dotąd nie można. Nie znasz tak dobrze jak my jej przeszłości, nie wiesz, co wycierpiała. Na wspomnienie małżeństwa, choć ona sama pragnąć go może, ogarniają strach paniczny. Ahaswera się zamyśliła i zawahała głową. J'en sais aussi quelque chose, przebąknęła po cichu. Któż wie, może ma i słuszność. Mam doświadczenie najlepsze, że małżeństwo jest nieochybnym zawodem. Znamy się tak w salonie, choćby najpoufalej, ale pewnemi konwenansami rozgrodzeni, niby to się uczymy swych charakterów, gustów, przed ślubem oglądamy się wzajemnie, ale po ślubie, po ślubie. Co godzina to niespodzianka, motyle stają się poczwarkami. Słabe strony ludzkie wychodzą na wierzch i psują nam wrażenie tego, co było pięknem i dobrem. Następują rozczarowania i niesmaki, obojętności i wstręty. O, westchnęła, nieszczęśliwe my jesteśmy. Widzisz więc, że Liza, tworząc sobie szczęście idealne, ma więcej rozumu od nas. Pozostaną dla siebie na zawsze pięknymi tymi postaciami, jakie ukochali. Ahaswera wydęła usta, zrobiła minkę dziwną i spojrzała ku balkonowi ostrożnie. Mówi się to tak i marzy. Tu uśmiech przebiegł jej zmiętą twarzyczkę. Ale czy księżna wierzysz w to, aby kochając się, młodzi ludzie mogli długo pozostać tak? Rozumiesz mnie? Księżna Teresa, choć rozmawiały po cichu, a August z Ferdynandem i poetą stali na stronie, zarumieniła się jak panienka. Cichoż, nie znasz Elizy, zawołała, głos zniżając. Kochana moja, znam siebie i kobiety, znam mężczyzn. O, wiele, wiele miałam doświadczeń w życiu, potrząsnęła głową. Position fausse, próba niebezpieczna. Księżna Teresa zbierała się na odpowiedź, gdy Liza z Wiktorem weszli z balkonu nazad do salonu. Rozmowa przerwać się musiała. Hrabia August spojrzał na zegarek i westchnął, zbliżając się do gospodyni. Powinnibyśmy panią pożegnać, a nigdy tak trudno jak dziś stąd wyjść nie było. A pani, kiedy nam wrócą wieczory na Via Sistina? Myślisz, hrabio, że i ja z tęsknotą i wdzięcznością dla was wspominać ich nie będę? Podała rękę Augustowi. Przyjaciele starzy, nie opuścicie nas przecie. Znajdziemy się gdzieś, zwołamy i wybierzemy sobie kątek spokojny, aby w nim żyć znowu jasnym słowem i tęskną myślą. Nie opuszczaj, że nas pani przynajmniej tak nagle, bez opowiedzenia, dodał August. Pozwól czuwać nad sobą.
Nie ucieknę tak bardzo prędko, uśmiechnęła się gospodyni. Pomówimy o tem jeszcze. Wszyscy goście za przykładem Hr Augusta poruszyli się. Ahaswera spojrzała na zbiedzonego poetę, ulitowała się nad nim i uszczęśliwiła go, oznajmując, że ma jej do domu towarzyszyć. Hrabia August wyszedł pierwszy, a choć wieczór był cudny i w ulicach życia wiele, wprost już pociągnął do mieszkania. Robiło mu to tylko przykrość, że w tym samym hotelu pod bokiem miał hr Filipa, a dawne stosunki narazić go mogły na spotkanie z nim. Myślał jeszcze, jak tego uniknie, gdy w bramie hotelu spostrzegł go, jakby na straży wyczekującego. Chodził wielkimi krokami, z głową spuszczoną, mówiąc coś sam do siebie. Słysząc chód, podniósł oczy i poznawszy Augusta, szybko się zbliżył ku niemu. Nadchodzący chciał go uniknąć, ale zastąpił mu drogę. Nie możesz mi odmówić chwili posłuchania, odezwał się głosem, w którym brzmiało nadzwyczajne, rozpaczliwe podrażnienie. Krok w krok podążył za nim na górę. Razem weszli, gdyż nie dał się milczeniem zimnem odstraszyć. Spojrzał przy podanym świetle na twarz hr Augusta, która była surowszą, poważniejszą jeszcze niż zwykle. Zacięte jego usta, namarszczone czoło dawały poznać, iż ani rozmawiać, ani słuchać nie miał ochoty. Potępiasz mnie więc i ty? Rzekł głosem stłumionym. I ty, i wszyscy. Rzecz jest skończona ze mną. Zostałem wyklęty, anatema. Uśmiechnął się szydersko. Nie mam nawet od kogo żądać zadośćuczynienia, bo z tym bezimiennym włóczęgą jakimś bić się nie mogę. Nie rozumiem, do czego by cię pojedynek doprowadził, co by ci on pomógł, rzekł August niecierpliwie. Przynajmniej bym pragnienie jakiejś zemsty nasycił, zawołał Filip, bijąc się w piersi. Zemsty? Za co? Mścij się na sobie, dodał gospodarz, zaczynając się rozbierać, aby dać poznać, że chce sam pozostać. Filip przeszedł się po pokoju. Więc, na Boga, powiedz mi, co pozostaje do czynienia. Coś muszę począć, jakiś koniec temu być musi, krzyknął Filip. Potrzeba rady szukać w samym sobie, odparł August surowo. Sumienie ją podyktować powinno. Co tam sumienie? Pragnę zemsty i nie widzę przed sobą nad nią nic więcej. Drogi innej nie ma, rzekł Filip. Zdaje mi się, że żal i skrucha pozostają ci jeszcze, z niecierpliwością odezwał się August. Hrabia Filip zaśmiał się swym zwyczajem, sucho i szydersko. To nie dla mnie, rzekł ironicznie. Ja tych potraw nie jadam. Znowu w milczeniu przeszedł się po pokoju, spoglądając na gospodarza, który jak gdyby gościa nie miał, rozbierał się i zajęty był około swego stolika. Ta obojętność jego i grzeczna odprawa poskutkowały nareszcie. Być może, odezwał się, biorąc kapelusz, który rzucił był na kanapę, iż mi się wypadnie oddalić i że się nieprędko zobaczymy z sobą.
Nie wiem jeszcze, co pocznę. La nuit porte conseil. Na wszelki wypadek jednak pozwól się choć pożegnać. Hrabia August z daleka się skłonił w milczeniu. Popatrzyli na siebie, a potem Filip wolnym krokiem poszedł ku drzwiom i wysunął się z pokoju. Gdy nazajutrz rano, obudziwszy się, spytał o niego August, powiedziano mu, że wyjechał nadedniem. Dokąd? Nie wiedział nikt. Uradowało to prawie Augusta, który jak tylko mógł najśpieszniej pobiegł na Via Sistina. Tu znalazł już jakby przygotowania do podróży. Ferdynand zakłopotany i smutny stał w progu. Wnoszono kufry. Czekaj, zawołał przybywający, przychodzę z dobrą nowiną. Zdaje mi się, że wszystko to niepotrzebne. Hrabia Filip wyjechał w nocy. Żegnał się ze mną jakby na długo, nie macie więc żadnego powodu do opuszczania Rzymu. Na tę rozmowę nadeszła blada i smutna Liza, posłyszawszy głos hrabiego. Powtórzył jej wesoło, że to Filip sam pomiarkował, iż zwyciężonemu nie pozostało nic jak plac opuścić. Nie ma go! Dodał, nie widzę więc powodu do opuszczania Rzymu. Z początku pani Liza przyjęła wiadomość tę twarzą rozweseloną, lecz po krótkim namyśle głową potrząsnęła. Odjazd ten nagły, rzekła, jest mi podejrzany. Nie wierzę w taką pokorę i poddanie się, to może być tylko jakaś zasadzka. Nie ufam mu. Miałabyś pani słuszność, odparł August, gdyby pozostawała mu jaka droga inna nad wycofanie się po wszystkich popełnionych niedorzecznościach. Ale cóż miał począć? Nie wiem, rzekła Liza. Czuję tylko, że spokojną być nie powinnam i nie mogę. Posądzam go, że się domyślał, iż ja mu ujdę i ustąpię. Wolał więc może sam pozornie zniknąć, niż szukać mnie i moich po świecie. Panu Wiktorowi, równie jak mnie i Ferdynandowi, bezpieczniej gdzieś innego szukać kątka. A nam osieroconym, westchnął August. Liza wyciągnęła mu rękę. O, my się gdzieś znajdziemy, szepnęła.
Doceniasz? Subskrybuj.